Witajcie smakosze! Dzisiaj ugotuję naszą polską tradycyjną zupę, popularną zwłaszcza w okresie świąt wielkanocnych, a będzie to żurek na naturalnym zakwasie. Przygotowałam zakwas na żurek. Jak zrobić taki zakwas, filmik znajdziecie na moim kanale. Gotowałam wczoraj rosół z kaczki. Kaczka była bardzo duża, więc wyszło mi dużo rosołu, który dzisiaj wykorzystam jako bazę do żurku. Ponadto przygotowałam białą kiełbasę, oczywiście własnej roboty, filmik jest na moim kanale, wędzony boczek, cebulę, czosnek, ziele angielskie, liście laurowe, grzyby suszone, wczoraj je namoczyłam. Oprócz tego ziemniaki i teraz składniki do smaku. Chrzan, sól, pieprz, majeranek. Na końcu zupę zabielę śmietaną i posypię natką pietruszki, a podawać będę z ugotowanymi na twardo jajkami. Wszystkie składniki oraz ich proporcje oraz szczegółowy opis wykonania tego żurku podaję w opisie pod filmikiem. Zaczynam od podgrzania rosołu. W czasie, gdy rosół się grzeje, pokroję w kostkę boczek i cebulę. Boczek gotowy i teraz także pokroję w kostkę cebulę. Słyszę, że już rosół zaczyna się gotować, więc teraz wrzucę do niego kiełbasę. Dorzucam też teraz ziele angielskie, liście laurowe i skórkę z wędzonego boczku, tak dla smaku, potem ją wyrzucę. Kiełbasę wcześniej nakłułam wykałaczką, zrobiłam w nich dziurki. Zmniejszyłam grzanie i będę teraz parzyć kiełbasę przez 20 minut. W międzyczasie, gdy kiełbasa się parzy, pokroję w małą kostkę ziemniaki. Do żurku do smaku potrzebny jest czosnek. Zmiażdżę go teraz i drobno posiekam.
Minęło 20 minut. Kiełbasa jest zaparzona. Wyjmę ją teraz z garnka. Jak wystygnie, pokroję ją w plasterki. Podkręciłam grzanie. Do zupy dodaję teraz grzyby wraz z wodą, w której się moczyły, oraz ziemniaki. I teraz zupa będzie się gotowała do miękkości ziemniaków. A w międzyczasie podsmażę boczek i cebulę. Na zimną patelnię wrzucam boczek. Chodzi o to, żeby nie dodawać oleju, no chyba że będzie taka potrzeba, i żeby smażyć tylko na tym tłuszczu, który się z boczku wytopi. Boczek się ładnie zrumienił. Dodaję teraz do niego cebulę. I będę smażyć, aż cebula się zeszkli. Cebula zaczyna się także rumienić, więc dodam teraz czosnek. Króciutko razem przesmażę i zawartość patelni wrzucę do garnka. Garnek nakrywam pokrywą. Zupa się będzie gotować, a ja w tym czasie pokroję na cienkie plasterki białą kiełbasę. Sprawdzam, czy ziemniaki już są miękkie. Tak, więc teraz można dodać zakwas. Najpierw odgazowuję. Teraz wstrząsnę, dobrze go wymieszam i wlewam do zupy. Teraz zupa musi się zagotować. Zupa zaczyna się gotować, więc teraz wrzucam pokrojoną kiełbasę. Dodaję chrzan.
O, pływa tutaj skórka z boczku, która już jest niepotrzebna, ona cały swój smak oddała. Wyjmuję ją. Posmakowałam żurek. Uważam, że soli tutaj nie trzeba. Dodam trochę pieprzu i roztarty w dłoniach majeranek. Majeranku taką sporą garść. Wyłączam już całkowicie grzanie. Zupę zabielę śmietaną. Śmietanę zahartuję i wleję do zupy. Wymieszam i zupę można podawać. Pycha. Żurek podaję z ugotowanym na twardo jajkiem, posypany natką pietruszki. Na świąteczny stół podaję go w chlebie. Filmik, jak upiec chleb do żurku, znajdziecie na moim kanale. Jest świetny. Wyczuwam smak grzybów i wędzonego boczku. Ugotowany na naturalnym zakwasie zawsze smakuje najlepiej. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.